Siemano, powiem wam tak. Sim Andrzej był w robocie, wrócił z roboty. Powiem wam, że ono nie wygląda jakoś. Cel na dzisiejszy odcinek. Andrzej wyrusza na miasto. I zobaczymy, kogo on sobie tam pozna. Jak sobie pozna jakąś dziewczynę, to będzie po prostu z, z nią. Jest głodny. Introwertyk, proszę bardzo. Andrzej nie sprząta po sobie. Andrzej, sprzątaj. Jest, jest swoje małóżko ma dziadowskie. Otwórz, weź. Zepsuło się? Nie.
Neep me boof.
Co on zrobił? Stukł talerz? Andrzej. A, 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 on sobie zje, pogląda sobie telewizor, ogląda i kanał romanse, żeby się nastroił na romanse. Łóżko ma jakieś dziadowskie. Weźmiemy mu, zmienimy to łóżko, wiecie? Usuwamy mu to łóżko i damy mu jakieś lepsze łóżka. Jakieś fajne łóżko. Dwupiętrowe to nie, bo on musi mieć... O, może takie. Energia cztery. O, takie pogodne łóżko mu damy. Może będzie mu się podobało, no nie? I lampę mu wywalimy i damy sobie na jakąś inną, ładniejszą lampę. A to są takie małe? Nie, duże też są lampy. Dobra, niech ma taką. Ładnie mu będzie oświetlało. Co to jest? Higiena instant. Aha. Jakieś mamy nowe obiekty tutaj. Ja nie wiem, jakoś gorzej mi się gra, bo... O. On tutaj sobie ogląda. On jest przeciążony. Okej, nastrój flirciarski mu się włączył. Ale nie wiem, on jest taki niezdarny, umyć zęby. E, jakie on tam ma potrzeby jeszcze? Aha. Załatw się i weź kąpiel. O nie, on musi iść do pracy. O nie, on musi iść do pracy. Dobra, jak wróci z roboty, to się wykąpię. Awans! Super! Jest teraz jako obsługa szatni. No i gitara. Proszę bardzo, Andrzej się kąpie. Tararira, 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 tararira.
Ah, Wasibis. New man.
Dobra, i teraz pójdziemy na randkę.
Do let the Narla.
Podróż. Podróżuj. Sam niech podróżuje. Co on tak długo się kąpie? Może elegancki klub? Niech będzie elegancki klub. Potwierdź. A mogę na przykład przemieszczać się między światami? Czy się tak nie da? Możecie dać znać w komentarzu.
Ah.
Okej. Patrz, nie ma nikogo. To jest jakaś Alina Janik. Może zamów drinka. Miętowo świeża, coś tam słodycz. Weź się przebierz może.
Shuna. Tabo.
Rozbierz się do laka. Zmień stronę. Andrzej, yy, może taki. Żebyś jakoś wyglądał, gościu. Okej. O, przyszła jakaś. A, to jest Nancy, nie lubią się.
Spama, Flume, Apollo Chaba, Freba,
O, jest babeczka i ona jest tutaj spięta.
Ah, <laughs> Yanabi.
Ona nie lubi wysportowanych.
Yibao. Fredoy Yabiba Squadza.
To straszne jest.
Miaksa? Ibamakana.
Aha, ona jest, bo wszyscy są w związkach. Nie ma nikogo, kto jest bez związku.
Stana Ishina.
Patrzcie, jaki jest szczęśliwy. O, myślę o jakiejś simce. Jest to jakaś simka?
Swibbit,
Taka? O niej, pomyślał Caliente. Katarina! Weź zagadaj, zagadaj z nią, zabawne powitanie. Z Katriną.
Ah, Dak.
Patrz, on, on też myśli o nim. Ona też myśli o nim.
Soul.
Dobra.
Yazib. <laughs> Pimbus.
Huh?
Soul, soul.
Już nie słuchaj tej muzyki retro.
Dak,
Chungra.
Uh-huh.
Oho, proszę bardzo, pochwal szczerze.
Wadida. Ah, <laughs> Yanabi.
Zobaczymy, czy, czy oni się polubią.
Maypik Yimbara.
Huh.
You threw your Palifa.
Jessene Klonkas Rabana.
Uh, Flizza.
Philbar.
Ah, Boucharb.
Fajną babeczkę by miał.
Sol Sol.
Oh, Lempima.
Boy Vigranoi.
Patrz, słuchają muzyki.
Boship.
Patrz, usiadła koło niego.
Apollo Chaba.
O kurde, spadaj
Sobi Zabao.
Oh,
gościu.
Apollo Chaba.
Timba? Timba Combo.
Fibane. Chub.
Sharbe Daza.
Patrz, serduszka
Oba.
Madish.
lecą.
Mopim Broody.
Ah, Kinniklagora.
Broody Vibadeso.
Olaba. Flurbus.
O kurde.
Oh, Lafesh, Luca.
Ah. Oh.
Umbuster Brood.
Sprawdź, jak się ma Katrina, co to znaczy.
Shibi. Chabina.
Ephedra Yimbara.
Uh, Minerva.
Oh.
Laga.
<laughs> Ibi Hashanisu.
Oh.
Zabawne.
Sana Diola?
Malavoy
Dowcipy.
Oh, Shubirao.
Oh.
Woony Cross Brunka.
Lomish.
Uh-uh.
Nibna.
O, coś jej się nie spodobało.
Ah, Abadola.
Strum, Strum, Strum.
Barbahegina.
Garsha, Garsha.
Oh.
<gasps> Poleciały minusy. Bo klikam chyba spraw, e, jak się ma. Dobra, opowiedz jeszcze raz śmieszną historię. E, następnie więcej opcji. Przyjazne. E, zainteresowania. Weź, zapytaj o gust muzyczny. E, więcej e, zaint- przyjazne zainteresowania. Może e, rozmawiaj o nawodnieniu. O.
<laughs>
Frobus Varric?
Hmm.
Uh, ah, Chul, Chul. Bimbus.
Yeftime Abasani.
Czekajcie. Będzie miał już babeczkę.
Ravuda.
Bo nam się spodobała jak nic.
Rebolfa Cloden.
Dag.
Yasmiz.
Ah, Palachaba
Sure.
Parto
Huh?
Kissimmee.
Dimagna.
Muy Benefefru.
Liva.
Karenzi.
Jobajo. Zombie Nufa.
Ma. Bayamba.
What a che.
Kurde, ale
Sistoon.
Ah.
Ma.
historia.
Nibahana Waxwind.
Pelka. Bakopsa.
Niblet Sabricia.
Sakini Rosh. Mal Smack.
Huh?
Sarsip Neebs.
Tita.
Lerna.
Uri.
Soy.
Rob.
Cebu.
Dag Dag.
Ah, uh, Sunak Pinosa.
Oho.
Sul Sul.
Huh.
With Embal.
Sanu.
Boy band. Yips.
Czekaj. Andrzej poznał następujące preferencje Simki o imieniu Katrina. Lubi. Lubi pop, lubi romantyczną muzykę. Lubi... Okej, dajmy jeszcze raz. Rozmawiaj, pochwal szczerze ją jeszcze raz. Yy, poproś o wspólne, opowiedz o burzącą, może poproś o wspólne spędzenie czasu. Może akurat yy, spędzi z nami ten czas.
Asinov?
Oh, Bambufa Narbzers.
<gasps> Patrz, zgodziła się, może z nami spędzić czas. Nie gadaj już z tym dziadem. Tylko z nią. Yy, I tak rozmawiaj. Nie, co ty gadasz o powiększeniu rodziny, co ty? Weźmie cię za głupka. Ożywiona rozmowa, proszę bardzo. Yy, zapytaj o zawód na przykład. Yy, zaproś o popatrzenie w gwiazdy, więcej opcji, romantyczne może. Nie, nie. Yy, flirt? Może flirtuj.
So.
O, jest romantyczką.
Zisamba.
So.
Co to jest za babka? Róża Jeż.
Yep.
Oni są na randce.
Ah, Bombador.
New Yep Fanoi?
Lurafa.
Czekaj. Andrzej dowiedział się, że Katryna jest niepracującą mamusią. Ja cię kręcę, ale żeś se wybrał. Katryna Caliente jest niepracującą mamusią. Patrzcie, ona flirtuje z nim, a jest mamusią.
Ha Bobade.
Ciekawe, czy po rozwodzie. Patrz, będą oglądać gwiazdy.
<laughs>
Lubią się.
Ooh. Oops, Rimple School.
Kurde, chodzą po nas.
Oh.
Czekajcie. Co on tutaj ją pyta? Flirtuj. Ciekawe, zobaczymy, czy odpowie na flirt.
Susu. Mwah.
Samzo.
Patrzcie, odpowiedziała. E, dobra, pochwal jej wygląd. Jeszcze raz, więcej. Może romantyczne. Intymność, to znaczy obejmij. Może nie. Flirt. E, gadka na podryw. Następnie co? Romantyczne. Czułość. Flirt. Yy, flirtuj. Dobra, zobaczymy to, co z tego będzie dalej.
Ina. Russia.
Ooh, Sima. Robi, Chabi.
Okej, ona nie ma żadnych odczuć.
Ah. Crumpsari. Ah. Mwah.
<laughs> Glarn.
O, bardzo flircie. Ona też jest w flircie, patrz, mają romantyczną.
Squarble Tarbahay Farbina.
Flazzle Pelka.
Orbitok.
Ah, Bayumi.
Etzna.
Ucałuj dłonie.
Ah. Wimu.
Ooh.
Sambo.
Wręcz różę było.
Oh, Shinoi. <laughs>
O, wręcz jej różę.
Quicks.
Oh.
Barobe Fina.
Ooh.
O kurde! Czekajcie, bo on się zejszczy. Ale by była w topa, jak on się zasika. No nie. Gdzie tu jest kibel? Szybko, skorzystaj.
Sanush Wabana.
Dobra, ale jest bardzo głodny. Więc może...
Przygotuj drinka, nie. A, zajmuj się barem. A on może w ogóle coś zjeść? Brak dostępnej lodówki. Poproś o chipsy.
Nuf.
A gdzie jest ta, gdzie ona jest? Nie ma jej. Poszła już do domu? Ona jest to romantyczna, niepracująca mamusia dorosła. O nie, tu jest.
Noi. Noi.
Boy Yabiba
Fraspopsel?
Yaba.
Squanza.
Thanks.
Chichi, Hish Ipsalagoosh.
Jest.
Ski Golarga Batanaba
Ah.
Ah, Jana Wee.
and Shalba.
Flirt.
Shalba McCorbin.
Pochwal wygląd.
Levus.
Quexinos.
Uh.
Chicks Rimbloff?
Romantyczne.
Uh-huh.
Flirt.
Ah, Sibafa.
Dobra, może zadaj ryzykowne pytanie.
A break Lemtem.
Zobaczymy, co to jest za ryzykowne pytanie.
Socha Zabavi.
Oh, oh, Tonka
Turinga.
Yazib.
Limpo.
<laughs> Pimbus.
Nayula.
Yanabi Vero?
Klim.
Oh.
Funny, funny.
Tulane. <laughs>
Ruby Niara?
Oh.
Phobia? Carzini?
Nie rozmawiaj z nią.
Oh, yeah.
Chodź tutaj.
Ah, Amy Ash. Hmm.
Ona
Shibi Yaba.
Bumkara Musti.
poszła.
Haro Sambisi.
O nie, gdzie ona poszła? Ona wychodzi. Nie! Za, za daleko jest. Weź ożywioną rozmowę z nią. Nie flirtuj z nią! Przecież ty sobie już wybrałeś ją. Patrzcie, wraca. O.
Yaraba.
Wraca.
Soy. Ichuda.
Ja nie bo... O nie!
Hmm.
On flirtuje z tą babą.
Squarble Tarbahe Farbina.
Ja cię kręcę.
Wanna fob.
Orbitok.
Ah, Banaza.
Lovo. Kenathoy. Etzna.
Rodzinna.
Ukinigame.
So.
<laughs> Omove. Benor Saquinario.
Poproś o nawiązanie związku Barabara, ale jaja.
Ah, so so.
Shibi.
Jessene Klunkas Rabana.
Yabina.
Yifatame.
A i co?
Filbar.
Fluma, Fluma.
Ah.
Uda nam się nawiązać?
Ho ho. Pasana Diola?
<laughs>
Oh, Shubirao.
Ah, Vula Shaka Teeth.
Czekajcie. I Andrzej dowiedział się, jakie zainteresowania w zakresie Barabara ma Katrina. Jakie ma? Gdzie to się da sprawdzić? Ukryj związek. Jakie ma zainteresowania? W sensie, gdzie to się da sprawdzić? Dobra, nieważne.
Oh, Prata.
Sigluna.
Quasinex.
Swango
Felna.
Ah.
Lema.
Yibsy.
Benarp Shells.
<laughs>
Fadish.
Urzap Yaza. Wemik Farub. Shishali.
Ona już idzie do domu pewnie. Dobra, my też idziemy już do domu. Zaprosimy ją później do, do siebie.
Idź do domu, kochany.
Back.
Paguna de roll. Arfin. Wimp.
Ale jaja. Ale jaja. Powiem wam, że grubo się wydarzyło w tym odcinku. Dobra. Jesteśmy już w domu. Andrzej idzie teraz spać, a ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i w kolejnym odcinku zaprosimy sobie do nas naszą Katrinę. Bye!